Rak jądra należy do stosunkowo rzadkich nowotworów urologicznych. Prawdopodobieństwo wystąpienia raka jądra jest dziesięciokrotnie mniejsze niż raka stercza i rocznie na ten typ nowotworu zapada około 1200 mężczyzn w Polsce. Umieralność z tego powodu to jest mniej więcej 100 osób rocznie. I byłaby to bardzo dobra wiadomość, gdyby nie fakt, że w przedziale wiekowym między 20 a 45 rokiem życia jest to najczęściej występujący nowotwór u mężczyzn. Stanowi 25% wszystkich rozpoznań nowotworowych. To jest nowotwór, który jest bardzo prosty do rozpoznania, ponieważ jądra są narządami, które leżą niejako poza naszym organizmem, na zewnątrz. Bardzo łatwo jest jądro zbadać. Tak jak trudno nam zbadać sobie wątrobę, nerkę czy śledzionę, to jądra bardzo łatwo poddają się badaniom. Objawem nowotworu jądra jest najczęściej jego niebolesne powiększenie. Czyli jądro zmienia spoistość, staje się twarde, często ma nierówną powierzchnię i staje się większe. Ktoś, kto sobie kiedykolwiek, myślę o mężczyznach oczywiście, dotknął do własnych jąder i je badał, to bardzo dobrze się zorientuje, że coś z tym jądrem jest nie tak i należałoby jednak zgłosić się do urologa, żeby to zweryfikował. Nowotwory jądra leczy się wieloma sposobami, ale zawsze pierwszy etap leczenia to jest zabieg chirurgiczny usunięcia tego jądra, oczywiście zajętego przez nowotwór, razem z fragmentem powrózka nasiennego. I to jest wstęp do leczenia. W zależności od wyniku badań dodatkowych, które zawsze wykonujemy u takich pacjentów, poszukując ewentualnych przerzutów do węzłów chłonnych, do narządów miąższowych, w zależności od wyniku tych badań albo uzupełniamy to leczenie chirurgiczne chemioterapią lub radioterapią, albo też nie. Rak jądra jest rozpoznawany najczęściej u mężczyzn młodych. W związku z tym, że ci mężczyźni przechodzą później często leczenie metodą chemioterapii czy radioterapii, które to metody mogą mieć wpływ na produkcję plemników przez nich. My zawsze zalecamy oddanie nasienia przed rozpoczęciem leczenia do banku. To jest nowotwór bardzo dobrze rokujący. Dane wskazują na to, że niemal 90% mężczyzn, u których rozpoznajemy ten nowotwór, ma szansę na całkowite wyleczenie. Ale i to w onkologii jest bardzo dobry rezultat. Natomiast pamiętajmy, że to nie jest 100% jednak. Dlatego namawiamy mężczyzn, żeby badali te jądra, żebyśmy mogli rozpoznać nowotwór jądra we wczesnym etapie rozwoju. Wtedy szanse na wyleczenie są niemal 100%.